Cześć! W tym odcinku porozmawiamy o problemie, który spotkał mnie podczas użytkowania tych gogli, a mianowicie nie byłem w stanie nagrać żadnego z moich lotów. Zapraszam do materiału. Sprawa dziwna, bo tak naprawdę bez karty gogle się nie resetowały. Na samym początku też wszystko było ok. Byłem w stanie nagrywać moje przeloty, mogłem zrobić wszystko, co chciałem, mogłem odtwarzać filmy, wszystko było super. Od razu zorientowałem się, że jest coś z kartą nie tak. W sumie też przed tymi resetami pamiętam, że zmieniałem nazwę karty i zmieniałem system plików. Tutaj mamy nasz problem. Jak to rozwiązać? W moim przypadku było to wręcz banalne. Musimy ją prawidłowo sformatować i prawidłowo nazwać. W tym celu montujemy kartę do czytnika w naszym komputerze. Jak widzicie, karta jest w pełni sprawna i wszystko obecnie działa. Wcześniej tak nie było. Mała porada? Kupcie kartę o pojemności trzydziestu dwóch gigabajtów. W zupełności Wam starczy na kilka wypadów. Przechodzimy do funkcji formatowania karty. Tutaj musicie ustawić kilka ważnych rzeczy. Przede wszystkim system plików powinien być FAT trzydzieści dwa. Jeżeli macie jakiś inny, zmieńcie na ten. Polecam również zmienić na podstawową jednostkę alokacji. Możemy kliknąć przywróć. Sama nazwa karty również powinna być krótsza niż cztery litery. Możecie kliknąć formatowanie szybkie i start formatowania. Pamiętajcie o każdorazowym wyjmowaniu we właściwy sposób karty. Musicie zawsze kliknąć wysuń. Jeżeli wcześniej tak nie robiliście, czas zacząć tak robić. W ten sposób sformatowaną kartę umieszczamy w goglach. Możemy je uruchomić. Po takim procesie nie powinny się już Wam więcej one wyłączać. Jest to główna bolączka tego modelu. Jeżeli materiał podobał Wam się, zachęcam do lajkowania, do subskrybowania. A jeżeli ktoś z Was chciałby kupić tego typu gogle lub inny sprzęt, który prezentuję, zapraszam do opisu pod filmem. Tam znajdziecie linki, przekierują Was w właściwe miejsce. Na razie, do zobaczenia w następnym odcinku.